Po 4 godzinach już ci tak trochę przechodzi ten entuzjazm.
Mhm. To prawda.
A później miałem kolejną tak przy 7 chyba godzinach. Taki kolejny, że tak powiem, moment, że... Mam na myśli, ale ty nie pijesz krowiego, ale pijesz jakie?
Migdałowe na przykład?
A no to właśnie, to super. Łapię, że myślę, a to jeszcze trochę czasu, jeszcze trochę czasu, zanim tak będzie, jednak
Bardzo szybko się to zmienia, nie?
szybko, no.
Dobrze. Myślę, usiądę tutaj. Proszę, analogowo spisane jeszcze pytania. Ale czy chciałbyś być ostry? Może wolałbyś być jednak taki <laughs> rozmyty.
Myślę, że jestem trochę rozmyty.
Włóczykij, samotnik, umiarkowany eskapista. Przez kolegów muzyków określany mianem pustelnika arystokraty. Co to znaczy?
Co to znaczy, że pustelnik, arystokrata i umiarkowany eskapista?
Pustelnik arystokrata.
To to, że dobrze się czuję w swoim towarzystwie. Przede wszystkim. Lubię ludzi, ale jak ostatnio przeczytałem u jednego pisarza, powiedział, że lubi ludzi w homeopatycznych dawkach. Ja mam trochę podobnie. Szczególnie wtedy, kiedy sam mogę sobie dyktować moment, kiedy doświadczam ich obecności. I tak jest na przykład podczas koncertów, że to wtedy, kiedy jest trasa, ja się nastawiam na to, że wychodzę do ludzi i dobrze mi się z nimi przebywa. Natomiast większość, myślę, życia spędzam w dużym stopniu sam ze sobą albo naprawdę z najbliższymi osobami.
Okej.
Natomiast eskapista to może warto rozwinąć też, że jest we mnie taka nutka takiej ucieczki od współczesnego świata, z podkreśleniem słowa ucieczki, bo może nie chciałbym do końca, żeby to była ucieczka, ale jednak jest coś takiego, że tak
Mhm.
Że może trochę czasami on mnie przeraża. Ta nutka jest coraz mniejsza, bo coraz bardziej wybieram to, żeby być sam, niż uciekam. Wcześniej częściej uciekałem, teraz częściej wybieram. I myślę, że to, co chłopaki, bo to słowa chłopaków z Henry David's Gone powiedzieli, że pustelnik arystokrata, to ta nutka arystokratyczna też jest. Znaczy, lubię ładne rzeczy, lubię dobre posiłki, nawet jeżeli one mają być rzadkie, to rzadko podawane, to wolę wybrać to, żeby one były rzadko podawane, ale jak już są podawane, żeby były dobre.
I will be slightly late today, so don't wait for me and go to bed. Pack warm clothes and get some money. Make your tea with ginger and honey, and I will wake you in the morning. We'll take a trip to the mountains. There is still some snow up there, and this forest out there for restless.
No właśnie, bo mówisz, że uciekasz, ale już pierwsze zdanie tutaj na okładce wewnątrz książki mówi: choć urodzony na warszawskim Żoliborzu, mawia, że z gór był od zawsze. Czyli z Warszawy uciekłeś.
Tak czuję.
A z Warszawy uciekłeś.
Wybrałem góry, ja bym tak powiedział, że w górach jest coś, co zawsze było mi bardzo bliskie i złapałem się na tym, że co by się nie działo, to zawsze robiłem wszystko, żeby w tych górach lądować. I tam się, to trochę jest paradoks, bo urodziłem się we Warszawie, ale to właśnie w górach się czułem tak, jakbym zawsze był stamtąd. I no
Mhm.
stąd taki wybór też.
A jak to w jaki sposób żyjesz z całą filozofią i też w miejscu, w którym żyjesz, przekłada się na muzykę, na twórczość?
W prostej linii. <laughs> Ja myślę, że w tej muzyce jest zachwyt trochę takim prostym życiem i olbrzymia też inspiracja, no bo bez tego życia, nawet bym powiedział inaczej, wiesz, to jest tak, że ja nie widzę różnicy teraz między muzyczną odsłoną Henry No Hurry, a tą pozamuzyczną. Ten projekt się zlał w jedno.
Mhm.
On jest tym, nawet kiedy w ogóle nie dotykam instrumentu i nie myślę o muzyce, tylko robię tutaj swoje jakieś rzeczy, to cały czas jest Henry No Hurry. Więc z punktu widzenia artystycznego to jest najlepszy układ, jaki może być, bo ty nie masz nic zupełnie jakby, ty nie musisz kreować czegoś, to się po prostu wydarza. Więc coraz bliżej mi do tego, żeby sztukę odnajdować w takich naprawdę codziennych rzeczach i niekoniecznie przekładać ją na język muzyki, bo ta sztuka jest, no, Stachura mówi, że wszystko jest poezją i ja jestem podobnego zdania, że jeżeli Tak jak tutaj zresztą w książce jest, jeżeli twoja klisza świadomości stanie się na tyle czuła, że wszystko wprawia cię w zachwyt, to właściwie chyba o to chodzi.
Mhm.
Pogodziłem się z tym, że on już w ogóle nie odbije, ale widzisz? Jednak drzewo jest niesamowite, bo tak pomyślałem, bo on tutaj dusił wszystko dookoła, nie?
Mhm.
Tylko że nie miałem czasu tego wszystkiego posprzątać.
Nie chciałeś go tutaj zachować? Nie, musiałeś go obciąć.
Wiesz co, już jak kupowałem tą działkę, tylko wtedy się na tym nie znałem.
Musiałeś go obciąć.
Zobacz, jakie są przerosty od razu jodły. Widzisz? A już z kolei zmniejszyły się jej objętość na tyle, że ona już do pieca wejdzie. No i tak się życie toczy. Inna sprawa, że muzyka ma w sobie coś, czego nie mają inne zjawiska, coś niesamowicie subtelnego, niematerialnego, co w olbrzymim stopniu wpływa na inne osoby. Rising suns in the evening. Musisz zaorać ziemię, musisz ją podlać, musisz sprawić, stworzyć pewne okoliczności, żeby coś wyrosło, ale czy wyrośnie, czy nie, to już nie jest zależne od ciebie. Niemniej, jak nie zaorasz i nie stworzysz tych okoliczności, to na pewno nic nie wyrośnie.
Ciekawie, jak odpowiedzi niektóre zmieniają się na przestrzeni tych 3 lat. No to, że słuchając muzyki ma się wrażenie jej takiej bliskiego kontaktu z naturą, że ona z niej jakby wyrasta trochę, że czuć ten spokój, nawet gdy powiedzmy nie zna się całej tej otoczki i ciebie. Czy tak jest?
Po pierwsze, to myślę, że w dużym stopniu zależy od ciebie. Bo jeżeli ty to wyłapałeś, to nie oznacza, że każdy to wyłapie. Bo to jest pułapka trochę subiektywizmu albo nie pułapka, nie wiem, no jakby może jest tak, że właśnie na tyle masz tą kliszę świadomości wyczuloną, że jesteś w stanie to wyłapać w tych utworach, a ktoś, kto zupełnie nie ma tej wrażliwości, powie nie, nie, jakieś tam granie, nie?
Tak. A na ile twoje życie takie jest właśnie, to znaczy prowadzone powiedzmy blisko z naturą w jakichś naturalnych cyklach, nieco bardziej niż reszta społeczeństwa na przykład.
Wiesz co, znaczy wydaje mi się, że Inaczej, boję się trochę czegoś takiego, żeby nie popaść w taki, wiesz, idealizm, że nie, ja tutaj żyję w ogóle na każdym kroku w zgodzie z naturą. Bo wiesz, bo siedzę często do 3:00 nad ranem, pracując nad czymś, a siedzę dlatego, bo mam światło elektryczne. Okej, no może bym mógł przy lampie naftowej siedzieć też, ale jednak siedzę głównie dlatego, że to światło mam, więc korzystam z tych wynalazków nowoczesnej technologii i też tym samym zaburzam ten naturalny rytm.
Też.
Ale wydaje mi się, że to, co jest dla mnie najważniejsze, to jest to, że jak gdyby przyroda jest dla mnie czymś, co pozwala mi wrócić do domu w tym sensie symbolicznym, do domu w głowie. Że pamiętam takie momenty, kiedy byłem bardzo jakoś w złym stanie i myślałem, nie znajdę spokoju, nie uda mi się.
Mhm.
I faktycznie nie udawało mi się. A później szedłem do lasu i okej, przez pierwszą godzinę może to się nie wydarzało, ale później miałem takie poczucie, pamiętam jak pierwszy raz tego doświadczyłem, jakbym wchodził w jakieś takie silne pole o danej częstotliwości i intensywność tego pola była tak duża, że ja też zaczynałem przejmować tą częstotliwość. I ta częstotliwość była cholernie przyjemna.
Hmm.
Więc miałem wrażenie, że jest coś takiego, że przyroda działa w pewnych, jakby, no właśnie w pewnej częstotliwości i czy chcesz, czy nie chcesz, jeżeli jesteś na łonie przyrody, to ty to przyjmujesz, nawet bardziej fizycznie. A jeżeli już w ogóle od samego początku szukasz tego i poddajesz się temu, a to jest to, czego ja szukam w codziennym życiu, to jest ci jeszcze łatwiej wejść w tą częstotliwość.
Mhm.
A to się objawia po prostu tym, że jesteś szczęśliwy, przynajmniej w moim przypadku. Ja się czuję dobrze poza miastem.
Tak.
To nie znaczy, że jak jestem w mieście, to wpadam, mam ataki paniki, chociaż wcześniej może mi się wydarzało. Jest to w jednym z utworów nawet zapisane. Ale
Mieszkasz w stuletnim domu, tak?
no tak, prawie z 40.
Dobrze mówię? Drewnianym. To też jest jakby nie bez wpływu. No i na wsi jednak.
Wiesz, tylko to nie szło z głowy. To jest, to szło, te decyzje o takich rzeczach szły bardziej z tego, że jak, nie wiem, jak siedzisz sobie w cieniu i nagle poza cieniem jest słońce, to ty nagle tak sprawdzasz i tak, o, ale ciepło jest na tym słońcu, to ty wychodzisz.
Mhm.
Ty nie myślisz o tym, że chyba będzie lepiej dla mnie, jeśli będę...
Zażyję trochę witaminy D.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Więc to było na tej zasadzie, że ja nagle tak pomyślałem, o kurczę, fajnie w takich pomieszczeniach jest. Tak gdyby estetyka też mi się podoba.
Mhm.
To i też takie przekonanie na przykład o tym, że wiesz, żyjesz w czymś, co jest naturalne, co jest jak gdyby prawdziwe. Jak przebywam czasami w takich nowoczesnych pomieszczeniach, wiesz, przychodzisz na przykład do lekarza, albo jesteś w biurze i masz takie wszystkie stoliki takie same.
Tak.
Zbudowane z materiałów, które nie występują w przyrodzie. I jest dla mnie, ja wiem, że to jest na pewno moje, inni być może tego nie odczuwają, ale jest dla mnie w tym coś przerażającego. Że każdy stół jest taki sam. Myślę sobie, ja mam
Myślę, że można to nazwać. Myślę, że jest nazwa na tę fobię, <laughs> może nawet, no.
tak? Może jest, to w takim razie ja ją mam. To znowu to nie znaczy, że ja tutaj mam atak paniki i ten, tylko mam takie poczucie takiej nieprawdziwości, takiego poczucia, że coś tu nie gra, coś tu jest nie tak, to wszystko jest sfabrykowane, jak gdyby jest takie stworzone i to jest trochę jakbyś miał trzy kubki takie same, wyprodukowane przez jakąś fabrykę i jeden taki ceramiczny i tak, i byś spojrzał i myślisz, o, ta się napije z tego.
Ale to... Mhm.
Bo masz frajdę, ciężko tą frajdę ubrać w słowa, bo nie wiadomo, na czym to polega.
Mhm.
Masz frajdę z tej formy innej. To doznanie estetyczne. No. To tak samo było z wyborem miejsca życia, że myślisz sobie, o, wychodzę i na zewnątrz i o, tutaj na przykład, wiesz, poznajesz te zwierzęta, które mieszkają z tobą na tym wycinku ziemi i zaczynasz wchodzić w jakiś kontakt z nimi i masz poczucie jakiejś takiej znowu prawdziwości tego, co się wydarza. Strasznie trudno się o tym mówi, dlatego być może starałem się po części to zawrzeć w książce, bo wtedy możesz stworzyć szerszy kontekst.
Tak.
Bo jak to masz ująć w dwóch zdaniach, no to wychodzi zawsze banał, nie? Bo mówisz, no bo to jest takie prawdziwe.
Mhm.
Nie wiadomo, na czym to polega, ale dla mnie to było bardzo silne odczucie takiego właśnie sztuczności życia w mieście.
Tak, tak. Mhm.
Takiego, że ludzie żyją w szufladach, nie? To życie w bloku, w którym się urodziłem, to było dla mnie takie zawsze poczucie, że są kolejne piętra i ludzie żyją na tych piętrach, jakby byli w szufladzie w wielkim biurku. I jest w tym coś nienaturalnego, nadal tak uważam.
Mhm.
I patrz, rzeźba normalnie.
Mhm.
Widziałeś? Wystarczy złapać.
Fajna. Fajna, fajna, bardzo fajna.
I trzeba by takim kątowniczkiem złapać. Oczyścić oczywiście to też. Ale jak złapiesz, wiesz, ryjowką tutaj równo, to by trzeba było, wiesz, naprawdę wymierzyć. Teraz zrobię tak tylko na potrzeby filmu ewentualnie, nie? Panie, to do spalenia jest. To się nie nadaje. Takich rzeczy nie będziemy. Widzisz, już to się sypie. A to ładnie pomalować. I właśnie nam chodziło o to, żeby było stare. Więc tylko żeby wyglądało, już nie będzie służyło jako ten. To co?
Czyli skąd one są?
Tutaj, z tej wsi. Przyjeżdżaliśmy, jechaliśmy po zakupy.
Mhm.
I wiesz, i za 30 zł.
Jeszcze to znalazłem, patrz. Dorzuciłem do tego, już facet chciał więcej, ja powiedziałem nie, dobra, już więcej. Widziałeś? Belka szczytowa. Ja to sobie utnę tutaj równo. I patrz. Rzeźba normalnie.
Dobrze, że wspomniałeś o książce, bo chciałem do niej przejść. Alchemia czarnych lodowców ukazała się ostatnio. Co cię pchnęło do tej wypowiedzi artystycznej? To znaczy, a może nie jest taka nowa dla ciebie, tylko po prostu, no choć to twój debiut.
No dla mnie na pewno nie jest nowa, bo ją piszę od 6 lat, właściwie pisałem, wreszcie mogę powiedzieć w czasie przeszłym, pisałem, skończyłem. Chociaż inna sprawa, że to pisanie było...
Ale jest to twoja pierwsza książka.
Tak, to jest pierwsza książka i jestem z niej zadowolony, bo wydaje mi się, że udało mi się zawrzeć na pewno nie wszystko, co chciałem zawrzeć, bo to zawsze się wylewa, bo to życie się wylewa poza każdą formę sztuki, jest szersze od tej formy sztuki.
Wciąż.
Ale że udało mi się taką, nawet nie esencję. To, co dla mnie jest najciekawsze w tej książce, może mam świadomość, że każdy ją odbierze na swój sposób, tak jak ja odbieram książki innych osób tylko przez pryzmat swojego jakiegoś wewnętrznego świata, ale to jest tło.
Mhm.
To jest to, co w tej książce jest w tle. Nie to, co jest na pierwszym planie, tylko ten pierwszy plan, ta historia, która się rozgrywa na pierwszym planie, była mi bardziej potrzebna do tego, żeby coś się działo. I wykorzystałem świat, który najbardziej znam, czyli świat jakby bycia w trasie i świat... I oczywiście starałem się tam też zawrzeć pewne, nazwijmy to, smaczne kąski, czyli ciekawe anegdotki z życia w trasie, żeby to było w pewien sposób lekkostrawne. Ale w tle starałem się stworzyć jakby pewien krajobraz emocjonalny, który był mi bardzo bliski przez te 6 lat. On też się zmieniał i on też się w książce zmienia.
Mhm. Od 6 lat istnieje Henry No Hurry.
Ale tak, i ta książka była od początku bardzo ściśle powiązana z tym, bo mnie po prostu sam projekt Henry No Hurry, który był i jest nadal eksperymentem, tak zafascynował, że chciałem się nim podzielić i wiedziałem...
Mhm. Mhm. A jakie były założenia Henry No Hurry od początku?
Są nawet cały czas.
Są. Bo wiemy, że to był, znaczy w opisie zawsze widniało projekt na połę podróżniczy, na połę pisarski, na połę muzyczny, tak? To jeśli dobrze pamiętam.
Tak, tak. Bo
No i właśnie ta pisarska strona przez dłuższy czas no, ujawniała się w mediach społecznościowych w formie dłuższych postów.
była w takim uśpieniu. Ja o tym mówiłem, ale tak. Tak, tak.
Ale jakie były założenia
Założenia były takie i w książce to nazywam zasadą odwróconego kierunku. I miałem takie przeczucie, że ten świat gdzieś istnieje, ale z drugiej strony nie miałem pewności. I Henry No Hurry stał się trochę takim wehikułem, żeby to sprawdzić. No i śmiało mogę powiedzieć, że zaskoczyło mnie to, w jak dużym stopniu ten świat istnieje i jak bardzo jest realny, że to wiele osób żyjących w takim, nie wiem jak to określić, nazwijmy klasycznym rytmie, ma takie przekonanie, że no okej, taki świat jak gdyby jest, ale on jest na filmach, to jest fajne jako idea, ale już takich rzeczy nie ma.
Mhm.
Po czym okazuje się, że jeżdżąc z Henry No Hurry w bardzo różne miejsca, oczywiście nie zawsze, ale bardzo często odkrywałem takich ludzi i miejsca, w których żyją i przede wszystkim ich rytm, który właśnie był takim światem, do którego ja dążyłem.
Dla większości osób, jak już mówiliśmy, na przykład twoje Winter Retreat, które ma na celu takie właśnie oczyszczenie się z bodźców i niejako przezimowanie tego okresu właśnie, co też jakby w zgodzie z naturą jest działaniem, bo jak już mówiliśmy poza, to czy byśmy chcieli, czy nie, to jesteśmy nierozerwalnie z nią związani i gdy zmieniają się pory roku, to nie wiemy, czemu się tak...
Mhm. Tak. Mhm. Tak mi się wydaje. Mhm. To też na nas działa, jasne.
To też na nas działa, choćbyśmy nie wiem, jak bardzo się temu sprzeciwiali. No więc...
Działa, działa, ci powiem, bo ja widzę czerwoną lampeczkę w razie czego ci powiem, że zgasła.
Dobra, okej. I jak postrzegasz czas?
Już dawno zauważyłem, że <laughs> on nie istnieje. W sensie absolutnym. To jest tak, jakbyś powiedział, a jak postrzegasz centymetr, nie? No to jest sposób na pomiar zjawisk.
Tak.
I w tym sensie istnieje. No, jest, nie wiem, masz wzorzec metra i dzięki temu możesz mierzyć odległości. Natomiast dopóki nie było wzorca metra, to tego nie było. Tak samo jest z czasem. On, jeżeli chce...
Czyli jest subiektywny, jest względny.
Nie, go w ogóle nie ma. W sensie ty żyjesz jak gdyby w wiecznym teraz. To jest najbardziej pierwotne doświadczenie. Ty po prostu w danej chwili żyjesz i procesy zachodzą, ale ty ich nie mierzysz. Więc jeżeli nie mierzysz, to nie mówisz, że owszem, widzisz, że na przykład, nie wiem, wstaje dzień albo zapada noc. Ale nie mówisz, że to minęło tyle i tyle czasu. W sensie mówię, nie mówisz sam, nie rozmawiasz sam ze sobą, jeżeli jesteś w tym teraz.
Ale jeżeli nagle zaczynasz przykładać tą miarkę, wyjmujesz ten centymetr w postaci godzin, minut, sekund, to to ma wymiar oczywiście bardzo pragmatyczny, no bo prawdopodobnie byśmy się dzisiaj nie spotkali o danej godzinie, gdybyśmy nie wyjęli tej miarki. Ale w wewnętrznym krajobrazie to jest gwałt. Ty nagle zaczynasz dopasowywać się do jakiegoś zewnętrznego wzorca i ten wzorzec zaczyna być ważniejszy dla ciebie od tego, co faktycznie istnieje, czyli to teraz.
Pierwotny wzorzec i instynkt.
Tak. Nawet nie wzorzec.
Nawet nie wzorzec.
Po prostu pierwotne coś. Bo gdyby był wzorcem, to znowu zaczynasz dopasować się do jakiegoś wzorca. To trochę...
Tak, ale tak, swój zegar biologiczny jakby niszczysz.
To jest już bardziej, tak, no to jest już chyba bardziej, chyba mądrzejsze podejście, ale nie chodzi mi o to, żeby ten czas w ogóle wyrzucić, powiedzieć nie, w ogóle nie ma czasu, tylko chodzi o to, żeby zauważyć, że ten czas jest czymś mechanicznym, natomiast bezpośrednie doświadczenie życia opiera się, cały czas żyjesz w jednej jak gdyby, znowu no, nie da się o tym za łatwo mówić, w sekundzie, no, w jednej chwili,
Mhm. Tak, tak. Tak, tak. Ja piję trochę do tego nic i do tego marnotrawienia czasu.
a ja jak zwykle chodzę naokoło.
Ale tak, tak.
<laughs> Nie możesz marnotrawić czegoś, czego nie ma.
Mhm.
Ale oczywiście, jeżeli ktoś wierzy, że coś jest, no to będzie miał poczucie marnotrawienia.
Mhm. Tak.
To jest trochę tak, jak byś powiedział, że marnotrawisz pieniądze. Na czym jest pieniądz?
Znaczy czas jako część twojego życia, która mija.
To jest symbol, nie? A jak możesz ją lepiej wykorzystać? Niż przeżywając ją? No i problem polega z czasem na tym, że jeżeli tak bardzo myślisz o tym, że marnotrawisz dany moment swojego życia, to myślisz o tym, co ty powinieneś robić. Więc wybiegasz w przód, zamiast być teraz i przeżywać to, co w danej chwili się dzieje. Więc jeżeli w danej chwili się potwornie na przykład, nie wiem, boisz, albo potwornie ci się czegoś nie chce zrobić, to bój się w 100%, bo to jest właśnie ten moment, który ci był dany, żeby przeżywać go w pełni. Bo jeżeli będziesz uciekał od tego, to na pewno nie będziesz przeżywał swojego życia. Będziesz gdzie indziej. Będziesz jak gdyby nie w swoim życiu. To życie wtedy jest dla ciebie iluzją. Więc ty możesz przeżywać tylko to, co w danej chwili się dzieje. I teraz pytanie jest takie, czy możesz nie przeżywać swojego życia? Czy masz taki wybór? No, siadasz znowu bez ruchu i mówisz, nie będę przeżywał swojego życia. Możesz? I tak będziesz słyszał, i tak będziesz widział, i tak będziesz czuł ciepło, zimno. Czy wtedy się nie dokonuje życie? Więc jakie ma znaczenie? Czy ty w tym momencie wychodzisz na scenę, pod którą słucha cię 10 tysięcy osób? Wtedy też przeżywasz, masz tylko możliwość przeżywania tego, co w danej chwili jest. W czym jest to takie lepsze?
I'm riding south, I'm riding on the bark of trees, on pebble stones. I'm riding on when the soft falls. It grows. We're not alone, we're not alone. Such awkward race, such troubled souls. Maybe if you had more hands. Whoa, this rain of August lies is coming through the hole in the room. It's late and we're not so young, but everything seems to be fresh and new. This rain of August lies is coming through the hole in the room. It's late and we're not so young, but everything seems to be fresh and new. I'm riding down, I'm riding on the bark of trees, on pebble stones. I'm riding down where the sun falls.
Nie masz.
Tak, tak, tak.
I ciągle wracasz do tego pedałowego dźwięku i wszyscy już czekają, że było i jest wreszcie zmiana, nie?